Dobry wieczór Państwu. Nawet nie wiecie, jak się na Was miło patrzy. <laughs> Może to zabrzmi trochę dziwnie na początku, ale w tym roku, myślę, że jak w poprzednich też, ale w tym roku żal kończyć, bo to już ostatni koncert, spektakl finałowy tegorocznej edycji, czwartej edycji Festiwalu Muzycznego Ostrołęckie Operalia. W imieniu organizatorów Mazowieckiego Teatru Muzycznego imienia Jana Kiepury i Towarzystwa Muzycznego imienia Grażyny Bacewiczówny serdecznie Państwa witam na, a może bardziej w Strasznym Dworze. Dobry wieczór. Dziękuję naszym sponsorom, partnerom. Oni tam gdzieś się cały czas przewijali przez cały festiwal, ale to dzięki nim się tutaj spotykamy. Dziękuję też partnerom medialnym. Proszę Państwa, a dzisiaj przed nami wspaniała kostiumowa wersja opery Straszny Dwór. Nie będzie to cały Straszny Dwór, będzie we fragmentach, ale tego, czego nie usłyszycie muzycznie, usłyszycie w formie narracji reżysera dzisiejszego spektaklu Ryszarda Cieśli. Proszę Państwa, a przed nami soliści, chór i Płocka Orkiestra Symfoniczna, która już siedzi za mną. A na scenę zapraszam teraz przedstawiciela organizatorów. Jest dzisiaj z nami pan prezes Towarzystwa Muzycznego imienia Grażyny Bacewiczówny, pan Zbigniew Maciej Kończyk. Zapraszam dyrektora Delegatury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Ostrołęce, pana Mariusza Popielarza, wiceprezydenta miasta Ostrołęki, pana Macieja Kleczkowskiego, a także wiceprzewodniczącego Rady Miasta, pana Jakuba Frydryka. Zapraszam panów serdecznie.
Ja zastąpię słowa dzień dobry albo dobry wieczór, wspaniały dzień powitaniem swoim. I chciałbym powiedzieć, że rzeczywiście w ślad za Jakubem coraz smutniej będzie przebiegać ta impreza. Ku końcowi to już będzie znowu oczekiwanie na następny rok. Ja myślę, że możemy nawet sobie zmodyfikować częstotliwość, jeżeli tylko by się udało, prawda? Proszę Państwa, z wielką satysfakcją i wyczuciem powiem, Witałem się z Państwem jeszcze przyjeżdżając, przed przyjazdem. Kiedy wjeżdżałem na parking, to już wiedziałem, jaka frekwencja jest na sali Gołasia. Także tak to się właśnie zaczyna. Proszę Państwa, ja chcę podziękować organizatorom, współorganizatorom, współpracownikom. Dzisiaj nie ma z nami pani dyrektor teatru imienia Jana Kiepury w Warszawie, Iwony Wujastyk, ale chciałem podziękować jej za tegoroczną edycję Operaliów. Oczywiście również wśród tego grona nie może zabraknąć Jakuba, bo bez niego by to się nie odbyło. A tak to mamy wielki, wielki, językiem muzycznym mówiąc, crescendo, czyli coraz głośniej będziemy się rozwijać. No i chciałbym tylko jeszcze tyle powiedzieć, że właśnie na koniec, dzięki rocznicy stulecia Stanisława Moniuszki urodzin, usłyszymy, co to znaczy patriotyzm, co to znaczy miłość, piękno i dobro, które się sprzęga właśnie jeszcze z Jana Chęcińskiego librettem, więc jest to arcydzieło nie tylko kulturalne, ale i historyczne i wielka, wielka radość z tego powodu. Przekazuję głos.
Bardzo dziękujemy.
Szanowni Państwo, dobiegają końca czwarte już Operalia Ostrołęckie. Przed nami wieczór pełen wrażeń. Myślę, że wszyscy po zakończeniu tych operaliów będziemy czuli wielki niedosyt. W zasadzie jestem tego przekonany i wiem też, jestem pewien, że będziemy wszyscy oczekiwali na kolejne piąte operalia z niecierpliwością i głodni takich wrażeń kulturalnych. Ja chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, mianowicie to, że ważną rzeczą jest, iż młodzi ludzie, a Jakub do takich chyba należy, chcą realizować takie projekty. Ważne też jest to, że są podmioty, które chcą to finansować. To miasto Ostrołęka, Urząd Marszałkowski, który mam przyjemność reprezentować, oraz wiele, wiele minister kultury, wiele i wiele innych podmiotów niepublicznych. I cieszę się, że znajdują się na to pieniądze, bo to, że są ludzie, którzy mają pomysły, ale też determinację do tego, żeby ten ogrom pracy organizacyjnej wykonać, to wszyscy powinniśmy podziwiać to. Dlatego dziękuję, Jakub, że chce ci się, że masz zapał i determinację. A Państwu życzę wieczoru pełnego gorących wrażeń. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, witam serdecznie Państwa. Dziękuję za zaproszenie przede wszystkim. Ostrołęckie Operalia co roku napawają nas ogromną, pozytywną energią i za to z całego serca pragnę podziękować. A Państwu życzę niezapomnianych wrażeń, niezapomnianych przeżyć. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Ja zdaję sobie sprawę, że Państwo przyszliście tutaj nie słuchać akurat nas, <laughs> więc szanując ten czas, życzę Państwu po prostu pięknych doznań, a Jakubowi gratuluję i cieszę się, że cały czas jeszcze masz siły na to, żeby to robić. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.
Dziękuję panom. Dziękuję. Proszę Państwa, cóż, ja zostawiam tę scenę moim kolegom i muzykom, i solistom, i chórowi, ale też reżyserowi, który dziś wcieli się w rolę narratora i będzie nas po tym strasznym dworze opowiadał. Ryszard Cieślak.
Dobry wieczór Państwu. Witam Was bardzo serdecznie. To jest moja druga wizyta na drugim festiwalu Operalia. Byliśmy w tamtym roku, to znaczy ja byłem ze swoimi studentami, ze spektaklem Warszawskie Dzieci, a w tym roku, jak żeby inaczej, w roku moniuszkowskim, bo przecież cały rok 2019 jest rokiem moniuszkowskim, równo w te dwustulecie urodzin kompozytora. No to opera kompozytora, opera Moniuszki powinna się zdarzyć i się zdarza i przyjeżdżamy z jego najpiękniejszą operą. Już było dużo przemów, ale przecież parę słów o kompozytorze, o jego dziele wypada i należy powiedzieć. Najpierw o kompozytorze. Urodził się właśnie 200 lat temu, 5 maja. Świętowaliśmy, były obchody. Oficjalnie rok zaczął się 6 stycznia 2019 roku wielką uroczystością nadania imienia Dworcowi Centralnemu w Warszawie. Od tego roku mamy nie tylko port lotniczy Fryderyka Chopina, ale i mamy dworzec centralny komunikacyjny PKP imienia Stanisława Moniuszki. Ta idea padła na spotkaniu parę lat temu, na spotkaniu Towarzystwa Miłośników Muzyki Moniuszki. To jest towarzystwo założone przez świętej pamięci Marię Foltyn, która miała szczególny sentyment do twórczości kompozytora i wzięła sobie za zadanie propagowanie jego twórczości po świecie. Bo tak się jakoś składa, że ten wielki kompozytor nie jest do dzisiaj tak do końca znany, jak powinien, jak być powinien. Dlatego ja jako wiceprezes aktualnie tego towarzystwa mam obowiązek też, te obowiązki na mnie spadły. Kiedyś jeszcze Maria Foltyn mnie zaprosiła do towarzystwa, no i powierzyła mi te Obowiązki krzewienia. To jest obowiązek zaszczytny, ale też niebywale przyjemny, bo też muzyka Moniuszki, jego dokonania są wybitne. I tutaj od razu polemizuję z takimi, bo to się należy moim zdaniem oddanie hołdu kompozytorowi, żeby jakby pewne kalki obiegowe, które się mu nakłada, wymazać i przywrócić mu właściwą świetność. To był wielki kompozytor, to był kompozytor wykształcony, to był kompozytor, który wyrastał w kulturze kraju, który wtedy nie istniał na mapie, ale kultura tego kraju, nauka tego kraju, tradycja została. Jak popatrzymy na dokonania wieku XVI, XVII, wybitne naukowe osiągnięcia Uniwersytetu Jagiellońskiego, Uniwersytetu Lwowskiego, Uniwersytetu Wileńskiego, jak popatrzymy na literaturę polską, jak popatrzymy na dokonania kompozytorów XVI-wiecznych, ja pamiętam przez wielu lat taki koncert z zespołem muzyki dawnej, bonus koncert w Wiedniu mieliśmy, gdzie śpiewaliśmy, wykonywaliśmy muzykę Gorczyckiego, Mierczewskiego, Pękiela. W tym czasie to byli najwybitniejsi kompozytorzy europejscy. Wiedeń się zachwycał na nowo, odkrywając kompozytorów, o których zapomniał. Tam pamiętam entuzjastyczne recenzje. Moniuszko był spadkobiercą tej kultury. To się nie rozmyło, to nie było zaściankowe. Moniuszko znał się z Rossinim, wymieniali, Rossini go niebywale cenił, znali się, korespondowali ze sobą, znał się z innymi kompozytorami w Europie, poznał na studiach w Berlinie, poznał Schumanna, gdzie studiował w Warszawie. Jest takie podejrzenie, że jak przyjechał jako mały chłopiec na edukację, bo rodzice dbali o jego edukację muzyczną, że być może był na jakimś koncercie Chopina, który to było krótko przed wybuchem powstania listopadowego. To jest pierwsza kalka, z którą walczę, którą staram się odwracać te niewłaściwe takie sformułowania, które potoczne. Druga rzecz to właśnie to, że nie był ceniony. Był ceniony. Natomiast nie miał szczęścia na względy polityczne i tu dochodzimy do sedna. Moniuszko, największy sukces Moniuszki życiowy, kompozytorski to była Halka, która została zdyskontowana. On to wiedział, czuł, że Europa pokochała, nie tylko Polska, bo to była opera wystawiana za granicą. Co prawda w Paryżu mu się nie udało, bo wtedy ambasada moskiewska zabroniła, ale w innych krajach ta Halka była wystawiana. Natomiast Straszny Dwór po swojej premierze 28 września 1865 roku był tak entuzjastycznie przyjęty, że władze carskie stanęły przed koniecznością uśmierzenia nastrojów i nie miały też z drugiej strony innego wyjścia i zdjęto z afisza. I ten paradoksalnie, to piękno opery, ten zawarty głębokie zakorzenienie w tradycji, ten patriotyzm, stały się w tym momencie tym obciążeniem. Moniuszko już nie zobaczył. Po trzech spektaklach nigdy w życiu nie zobaczył już swojego spektaklu. Dopiero po jego śmierci wystawiono pierwszy raz Straszny Dwór za granicą, w różnych miastach, nieśmiało.
Moim zdaniem, Państwo to na pewno dzisiaj usłyszą i potwierdzą, to jest opera, która powinna być w panteonie najlepszych oper świata, grywana we wszystkich. Dziwię się, że przy takich naszych wspaniałych sukcesach wielkich śpiewaków, bo mamy rzeczywiście genialną pastę śpiewaków śpiewających na najwybitniejszych scenach europejskich i światowych, że jeszcze się nie udało nam tego Moniuszki wypromować, ale mam taką nadzieję, że się nam uda. I nawet zaprosiłem tutaj artystów z Chin, którzy zakończyli swoją edukację czy w Chinach, czy w Perugii, we Włoszech, są dzisiaj tutaj na widowni. Opowiedziałem im 2 dni temu całą treść opery, więc będą z zainteresowaniem słuchać i mam nadzieję, że kiedyś nam się, już nawet prezentowałem ze studentami, z niektórymi z nich tutaj, którzy będą dzisiaj występować. Byliśmy w Chinach i prezentowaliśmy tam w czasie takiego znakomitego festiwalu wyjątki z tej opery. Proszę Państwa, Straszny Dwór, już było powiedziane, to jest jeszcze druga kalka taka, że on powstał jako takie pokrzepienie serc, a la trylogia Sienkiewiczowska po klęsce powstania styczniowego. To nie do końca jest prawda. Moniuszko pisał swój Straszny Dwór od 1861 do 1864, niby tak naprawdę zna jeden z moich kolegów, kiedyś przed laty śpiewaliśmy razem długie lata na scenie, on dzisiaj był profesorem w Bydgoszczy, napisał bardzo ciekawą pracę i artykuł taki badając. Okazuje się, że Moniuszko tak naprawdę pieczęć taką, że skończył Straszny Dwór, napisał, jest taki jego rękopis, gdzie napisał to jeszcze przed wybuchem Powstania Styczniowego. Tylko potem z powodu na podróże, na rozliczne wyjazdy, jakby leżało to w szufladzie, czekało. Ale to pokazuje coś innego. To nie było ku pokrzepieniu. Inaczej, Moniuszko pisał w okresie, kiedy dla takiego jakby te nastroje patriotyczne się wzmagały, kiedy było wzmożenie, radosne wzmożenie serc do tego jakby przywoływania tej tradycji Wielkiej Rzeczpospolitej z jej cnotami, z tym, a jednocześnie pogodne. To, że to się dokonało już po upadku, po klęsce Powstania Styczniowego, jak mówię, stworzyło bardzo niekorzystną koincydencję. To arcydzieło zaistniało, ale nie udało się stworzyć takich okoliczności, które by pozwoliły, żeby to dzieło zaistniało na wszystkich scenach operowych świata. My dzisiaj próbujemy nadrobić te zaległości. Proszę Państwa, Straszny Dwór. Prezentujemy fragmenty opery, nie dysponujemy całą scenografią, ale staraliśmy się jak mogliśmy, pożyczyliśmy kostiumy z Teatru Wielkiego w Warszawie. Nawiasem mówiąc, zachęcam do przyjazdu w dniach 7-8 listopada. Będę ze studentami prezentował całą operę na deskach właśnie Teatru Wielkiego w Warszawie, na małej scenie kameralnej.
W kostiumach, które się teraz już dla nas produkują, w dekoracji. No, tu na potrzeby festiwalu pożyczyliśmy kostiumy. Ja zamówiłem obrazy u artysty, który jest architektem, jest malarzem, a który miał swoją pierwszą wystawę w wieku 4 lat. To już okazało się, z Rzeszowa pochodzi, to już miasto, gdzie się urodziłem. I zamówiłem do niego obraz, żeby nam tu trochę dopowiedziały tę historię. I tak powstała ta wersja inscenizacyjna, z którą dzisiaj przed Państwem występujemy. Wybrane fragmenty, bo oczywiście nie możemy opowiedzieć w tak krótkim czasie całej opery ze względów technicznych i najróżniejszych. Ale myślę, że i tak to jest smaczna opowieść. Jesteśmy w obozie żołnierskim, typowym szlacheckim takim pospolitym ruszeniu. Panicze, jest akurat czas spokoju, wojny się na rubieżach już zakończyły i młodzi panicze Stefan i Zbigniew, bracia, żegnają się ze swoimi kamratami, ponieważ ich rodzice zmarli, jadą, postanawiają w tym czasie spokoju ruszyć do swojej rodzinnej wioski, do dóbr, zadbać o te trochę podupadłe włości, ale ponieważ żal im tej wspaniałej tutaj przyjaźni rycerskiej z kamratami, to podejmują decyzję, niezwykle szlachetną decyzję, że oni się nie będą żenić, tylko w każdej chwili po to, żeby być gotowym, jak tylko ojczyzna będzie w potrzebie, to oni ruszają w pole i idą. No, niezwykle szlachetne, niezwykle głupie postanowienie bardzo rzeczywiście, o czym się za chwileczkę przekonają. Tymczasem właśnie pełni humoru i pełni przekonania, że to jest najlepszy pomysł pod słońcem, wesoło tutaj popijając miód pitny, żegnają się w obozie i zapraszam Państwa w tej chwili, już zapraszam dyrygenta wybitnego Janusza Przybylskiego, który poprowadzi Płocką Orkiestrę Symfoniczną imienia Witolda Lutosławskiego, a przed Państwem i moi studenci i absolwenci, już niektórzy, i wybitna też solistka teatru Koleżanka Bernadetta Grabias, którą też zaprosiłem do tego spektaklu. Wszystkich artystów przedstawię na koniec. Już pozwolę sobie tylko momentami wkraczać, dopowiadać to, co nam umknęło z opery, żebyśmy nie stracili wątku. Zapraszam Państwa i życzę miłego wieczoru.
Więc gdy się rozstaniem przed słońca świtaniem, to wszystko bratnie słońce nasze. Przemienne rzecz godna, wychylić je do dna. Sto lat, sto lat, niech ma zdrowie nasze. Dokoła spokojnie, ni słychu o wojnie. Nasz to prowadzi za to ziemię bogaty, niech wraca do chaty. Kto chce, niech miecz kuje na pół. Kto chce, niech miecz kuje na pół. Źle mówicie, bracia mili, chociaż pokój daje Bóg, w jakiejże to rycerz chwili oręż swój zamienia w pług. Wszak obydwóch ludziom trzeba, Bóg z orężem, bratem brat. Bez pierwszego nie ma chleba, drugi broni pól i chat. To ściany naszej chatki, jak ważności świętej rzecz, pod obrazem Bożej Matki zwiśnie pancerz, zwiśnie hełm i miecz.
Gdziekolwiek złe nadleci, ten pożegnamy wiejskiej ciszy. A gdziekolwiek złe nadleci, ten pożegnamy wiejskiej ciszy. A gdzie złe nadleci, pożegnamy wiejskiej ciszy. To jak pięknie Bóg zaświeci, tam gdzie leży mój kraj.
Więc gdy się rozstaniem przed słońca świtaniem,
to wszystko bratnie słońce nasze.
Przemienne rzecz godno, wychylić je do dna.
Sto lat, sto lat, niech ma zdrowie nasze.
Dokoła spokojnie, ni słychu o wojnie.
Nasz
Kto gdzie nie bogaty, niech wraca do chaty, kto chce, niech bierze, kuje na czy zła to rzecz, nagroda i miecz. Zamiast bezczynnie służyć żołnierce, z bratem wracamy w domowy próg, lecz zachowamy zbroję i serce, jak dla ojczyzny wypada sług, jak dla ojczyzny wiernych wypada sług. Rdza ich nie ujmie pod panowanie, a chcąc rycerskie afekta kryć, zostanie mowa w bezrzędnym stanie, by w każdej chwili swobodnym być. By w każdej chwili swobodnym o tak! Kiedykolwiek burza nadleci, czy to z dalekich, czy z bliskich stron, już nas nie wezmie żadnych dzieci, trwoga krewniaków i lamy żon. Krewniaków trwoga i lamy żon. Tęgoś wyrzekł, panie bracie, to mi głowa, to mi plan. Nie ma niewiast w naszej chacie. Nie ma niewiast w naszej chacie. Viva semper wolny stan, tak viva semper wolny stan, viva wolny stan. By wasze pić zdrowie, szczęśliwi mężowie. Hej, hej, daj nam, daj nam to miodu dzban. Niech żyją poddani, ja nie chcę mieć pani, chcę zdrowo żyć sam, ja sługa, ja sługa, ja pan.
Nie chce pani mieć, chce zdrów żyć sam, on i sługa, on i pan.
Nie chce pani mieć, chce zdrów żyć sam, on sługa, on i pan.
Nie chce pani mieć, chce zdrów żyć sam, on i sługa, on i pan.
Nie chce pani mieć, chce zdrów żyć sam, on sługa, on i pan.
Dobrze, dobrze, panie bracie, przewyborny ten nasz plan. Nie ma niewiast w naszej chacie, viva semper wolny stan.
Dobrze, dobrze, słuszność macie, Wyborny ten wasz plan. Nie ma nas w naszej chacie, viva semper wolny stan! Viva!